Zadanie jest bardzo proste. Mamy tutaj równanie okręgu w najbardziej czytelnej postaci, bo to jest postać kanoniczna, z której bezpośrednio odczytujemy środek oraz promień. Środek wypada w punkcie o współrzędnych minus dwa i dwa, natomiast promień to będzie pierwiastek z czwórki, czyli dwa. Skoro tak, to po prostu naszkicujmy sobie ten okrąg w układzie współrzędnych. Oto on. No i sprawdźmy po kolei. Tutaj mamy równanie osi y, stycznej w jednym punkcie, więc nie. Tutaj mamy równanie osi x, również stycznej w jednym punkcie, także to też odrzucamy. Przejdźmy do prostej, która opada i przechodzi przez punkt zero, zero, także ona na pewno zahacza o parzyste ćwiartki i przecina nasz okrąg w dwóch punktach. Także już nie sprawdzamy kolejnego punktu, rozwiązaliśmy zadanie. Na koniec przedstawiam jeszcze jedną postać równania tego okręgu, ale jakąś taką, powiedzmy, niejawną. Tutaj nie możemy tak od razu odczytać ani środka, ani promienia. Chodzi niestety o to, że bardzo często w zadaniach właśnie takie niejawne równania się pojawiają, więc warto umieć przekształcać takie właśnie równania do postaci kanonicznej. Warto też sprawdzić odwrotnie, że z postaci kanonicznej możemy bardzo łatwo już otrzymać tę dolną postać. Pozostawiam to do wykonania samodzielnie jako takie pożyteczne dwa ćwiczenia.